Nie no, wygrał Aleksander Kwaśniewski. Myślę, że specjalnych tutaj wątpliwości nie ma. Choć być może wiele osób oczekiwało, że ze swoim doświadczeniem, elokwencją Aleksander Kwaśniewski rozgromi Jarosława Kaczyńskiego. Nie rozgromił, ale wygrał. No wygrał dlatego, że jest że Aleksander Kwaśniewski jest jednym z najzdolniejszych polityków europejskich. Ja sama miałam przyjemność uczestniczyć w takim spotkaniu, gdzie do niego dzwonił jeden z przywódców europejskich i pytał go, co ty byś zrobił w takiej sytuacji. Taki telefon do przyjaciela wykonujemy tylko wtedy, kiedy wiemy, że on może znać odpowiedź na to trudne pytanie, więc to niewątpliwie bardzo zdolny polityk. Polityk, który 10 lat pełnił funkcję głowy państwa, prezydenta Rzeczypospolitej. Przypominam, na drugą kadencję został wybrany w pierwszej turze, bo lepszych konkurentów Polacy nie zobaczyli. Więc myślę, że te po pierwsze merytoryczne przygotowanie do bycia liderem i ważnym politykiem ułatwiły mu tą debatę. Aleksander Kwaśniewski ponadto jest człowiekiem, który umie się uśmiechnąć, umie rozbroić, nie jest napastliwy i myślę, że po prostu ma dosyć ujmującą osobowość. No, Kaczyński nie ma osobowości innej, choć muszę przyznać, że też w tej debacie stanął na głowie, żeby nie wyglądać tak antypatycznie.